Cześć, dzisiaj biegam po Nowym Sączu. Jestem na ulicy Wąskiej. Możecie tu zobaczyć moją galerię, moje obrazy. I jak nie macie pomysłu na trasę w Nowym Sączu, to mam taki pomysł. Proponuję zobaczyć sobie najpierw galerię, a później biegniesz w te miejsca, które są na obrazku. I pierwszy obrazek, który jest najbliżej galerii na Wąskiej, jest tu zaraz i będę Wam pokazywał po kolei wszystkie obrazki. Jesteśmy pod ruinami zamku w Nowym Sączu. Lecimy dalej. Jesteśmy dosłownie kilka metrów dalej. Mamy bibliotekę publiczną, główną bibliotekę w Nowym Sączu oraz kościółek ewangelicki. No i co? I lecimy dalej. Znajdujemy się w Nowym Sączu na ulicy Jagiellońskiej, w naszym deptaczku. O, proszę bardzo, mniej więcej gdzieś z tej perspektywy został namalowany ten budynek, ten obiekt. No i tu jest Centrum Informacji Turystycznej, tu jest Jagiełła. Lecimy dalej. No i znajdujemy się na Sądeckich Plantach. Przed nami Dom Wolności, a tam kryje się mała galeria, która jest malutka na moim obrazie. Dobra, i co? Lecimy dalej. Powiem Wam, nie planowałem i nie sądziłem, że te obiekty są tak blisko siebie. Jak na razie lecimy od zamku i to już jest kolejny obiekt. Oni są bardzo blisko. Lecimy, więc lecimy dalej. Zobaczcie, co będzie następne. Jestem przy dworcu kolejowym. Nie sądziłem, że tak szybko można się tutaj dostać. Naprawdę, ten Nowy Sącz jest malutki. No i co? To jest kolejny mój punkt na mapie. Lecimy dalej. Ja jestem w kolejnym miejscu na Alejach Piłsudskiego i właśnie tam na tej górce znajduje się skansen, to jest Góra Falkowska, ale nie będę do niej biegł, ponieważ już jest zamknięty skansen, więc nie ma to sensu, ale jeśli ktoś z Was by chciał biec, to może w kierunku Krynicy dosłownie kawałek przez mostek dostajemy się na Jamnicę i do skansenu. Tam możemy zakończyć bieg albo biec dalej. Ja biegnę dalej, bo mam jeszcze ostatni punkt. No mamy na tą chwilę ostatni punkt, czyli Galeria Trzy Korony. Udało mi się tu dobiec. Tu powoli będę kończył swój bieg. Jeszcze parę minut, jeszcze parę kilometrów, ale kończymy. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.